Hej, tu Lemon i witam was w kolejnym odcinku z Zote. W Hollow Knightie, rzecz jasna. Niestety dalej się męczymy z tym paskudztwem. Oczywiście wiadomo, mógłbym w teorii po prostu przećwiczyć sobie te walki i ich wam nie wrzucać. Ale z drugiej strony nie chcę też pokazywać czegoś z cyklu, wiecie. O wow, wygrywam za pierwszym razem z bardzo trudnym bossem. Jak ja to robię i w ogóle. No to jest takie kiepskie, mi się wydaje. Super, mm, pysznie. O, to też jest jakaś strategia. Mogę się trzymać ściany po prostu. No dawaj, chodź tu. Super. No czemu, czemu moja postać bije nie w tę stronę? Widzieliście to? O, dobra. Powaliłem go. Co tu się właśnie stało? Jezu, i ten robaczek ciągle, nie? No. Co mam zrobić w takiej sytuacji? Mogę magią strzelić co najwyżej w bok. Bo w dół jak uderzę, no to też mi to dużo nie da. Jak uderzę w dół, to przyjdzie na mnie Zote akurat w tym momencie i tyle z tego będzie. Aż zrymowałem przez przypadek, ale jednak. Ech, no trudno, walczymy dalej. Czarujący, krzepki, gorliwy, to na pewno. Cały Zote. O, i nie podskoczyłem. To bardzo zły znak. To oznacza, że już mnie ten boss na tyle męczy, że zapominam najważniejszych y, podstawowych ataków. Znaczy uników właściwie. Skąd miałem wiedzieć, z której strony on spada, żeby go ładnie uniknąć? Ten boss jest tragiczny. Ten boss jest tragiczny, masakryczny i absolutnie wszystko, co się tylko da. Mogę go brać jeszcze na wytrwanie. Na przykład cztery, znaczy cztery te życia, no. Koszt, koszt cztery, trzy, dwa.
Hmm. No mógłbym go brać taką taktyką. Mógłbym się szybciej leczyć. I mógłbym... Aha, szybsze leczenie się plus leczenie się podwójne. No, to jest taka taktyka na to leczenie się właśnie, tylko nie chcę jej wykorzystywać. Bo to jest takie, wiecie, no, głupkowate trochę. Nie wiem, może przez to, że gram na starszej wersji, to po prostu nie działa mi, nie wiem, może w Zote ma jakieś błędy, które nie są, jakby wiecie, stricte zapisane. No, zrobiłem w dół, okej? Robaczek, uwielbiam cię, naprawdę, kocham, ale zjeżdżaj mi stąd. On się bo obraca momentalnie, kiedy tylko ja zmienię kierunek. On nie ma czegoś takiego jak chwila przerwy podczas tego obrotu. Po prostu namierza mnie jak taki totalny bot. Sekunda, w której się obrócę, a on też się obróci. Ech, no w Cupheadzie tak nie ma. Tak nie żeby coś. Ale dobrze, bijemy go dalej. Co mi pozostało? Póki nie robi ataku właśnie z mieczykiem, to nie ma żadnego problemu. Ech, no ale widzicie, dwa razy obrywam od mieczyka. Od ataku z mieczykiem, przepraszam. Cyk. Dobra, żyję. Jakoś. No, super. Dlaczego ja? Naprawdę. Nie wiem, co wam, co wam mogę więcej powiedzieć. Po prostu ten boss jest fatalny. To nie jest taki fajny tryhard, w którym okej, długo się pobije z bossem, ale przynajmniej jest to jakieś satysfakcjonujące, czy coś tego typu. Nie, ten boss ani trochę nie jest satysfakcjonujący. Oprócz jego zginięcia, ale no, do tego trochę ciężko.
I nie mam duszy na start. To też jest bardzo wnerwiające. I ten jego atak, Boże! Jak tego uniknąć? O, to też miło. Jak tak mnie uczciwie nawala, super, teleportuje się idealnie na mnie. Utykam w nim, bo nie wiem, w którym momencie on postanowi po spadnięciu na mnie przyzywać muszki, a w którym momencie po spa- a w którym momencie po spadnięciu na mnie postanawia, że zamiast wzywać muszki, to w sumie będzie robić atak z mieczykiem. Więc nie wiem, czy mam się ruszać, czy skakać do góry. Chodź tu, Zołt, no. Chodź, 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 chodź. Ech, już nawet nie mam siły przeskakiwać tych y, jego ciosów. O, jeszcze muszka mnie uderzyła, jasne, czemu nie? No, super. Genialny boss. Gratuluję stworzenia go, naprawdę. Świetny pomysł. Giń, naprawdę, proszę cię. Nic więcej nie chcę, chcę tylko, żebyś zginął. No i uderzam go od góry, po czym obrywam. Na czym to polega? Nie, naprawdę, nie, nie wytrzymam z tym bossem, serio. To jest masakra. Muszę zmienić te amulety, bo nie widzę innych, nie, nie widzę innych opcji. Tego nie zdejmę. Beztroska melodia, no to jest fajny amulet. Beztroska melodia, w sumie skoro ona chroni mnie co któryś atak, to ona świetnie będzie się kooperować. Szczerze? Yy, więcej esencji kompletnie tego nie czuję. Tej esencji zawsze jest mało. Zawsze. Mm, mam pięć, to mogę wziąć te dwa, albo mogę wziąć jedną czwórkę. Ile dadzą mi dwa? Sześć. Okej. A ile da mi jedna czwórka? Spójrzmy sobie szybko. Aha! Na takiej zasadzie to działa. Czyli zamienia mi wszystkie moje życia na esencję i ile ich dodaję? Policzę na szybko.
Dodaje mi cztery życia. To się nie opłaca. To się kompletnie nie opłaca. Kiepski ten amulet, szczerze. Lepsze są te dwa, co prawda kosztują o jeden więcej, ale dają mi trochę więcej jednak. No. Spróbujemy takim podejściem, może się to uda. Jak będę mieć więcej żyć, to przeżyję dłużej. Jak dłużej przeżyję, to może będę mieć więcej czasu na lepsze wypracowanie bossa. Kto wie? Najgorsze jest to, że mam ciągle zimne ręce, a przez to, że mam zimne ręce, to ciężej mi się gra. Bo jestem taki, wiecie, bardziej zastygły, nie? Cię- ciężko jest być zręcznym, kiedy... Kiedy mam zimne ręce, po prostu. No, teraz aktualnie mogę oberwać dwa razy więcej, w sensie o dwa ciosy więcej. I mam dużo magii na start. To trzeba pamiętać. Bo to jest ważna zmiana. Jednak ta magia dużo daje. Bądź co bądź. Więcej obrażeń z magii też by się przydało, bo jednak fakt faktem głównie zadaje właśnie tą magią obrażenia. Oj, oj. Ech. Dawaj, gin, gin, gin. Człowieku, co jest z tobą? Umrzyj w końcu. No. No, skaczesz? O nie, najgorszy atak. Najłatwiej chyba tego unikać po prostu cały czas. No ale tych bomb se nie uniknę. Auć. Dawaj, umrzyj. Yy, żyję. Wciąż żyję, podkreślam. Nie mam co zrobić, nie miałem co zrobić, nie miałem esencji. Ale dobra, to było bliskie, to naprawdę było bardzo bliziutkie. Jednak fakt, że mogę oberwać pięć razy, daje mi trochę więcej niż yy, długie ostrze. Znaczy długie ostrze, no ten znak dumy chyba, nie? Czy co ja tam wybrałem? No, znak dumy wyjąłem.
Te, tego zasięgu nie odczuwam jakoś na tej walce. I tak głównie biję podczas użycia, yy, wiecie, tąpnięcia w dół. Tak jak teraz na przykład. Ech, chociaż to było niefajne. A te muszki respią się tak wysoko, że ich nie sięgam. Mmm, super. Jak mówiłem, że nie czuję tego krótszego zasięgu, to jakoś teraz zacząłem go nagle czuć, nie? To jest największy problem. Okej. Uniknąłem. O, nieważne. Super. Co prawda to dopiero pierwsze powalenie, ale to zawsze jakiś krok naprzód, nie? Ojoj. Super, ładnie się wpasowałem na obrażenia. O, tylko on się obrócił. To nie jest już takie super. Co tu się dzieje w ogóle? Za dużo wybuchów. Ech. To już nie było takie dobre podejście. Nie wiem, trochę tak jakby to pierwsze było takie rewolucyjne. Znaczy pierwsze, no. Pierwsze odkąd zmieniłem amulety. Tak całkowicie. Cyk. Ech, no i spróbujmy. A jakbym brał go pod te nail ataki? W sensie wiecie, te od mistrza Oro, Mato i tak dalej, Shio, tym podobne. Ała. No i super, straciłem dużo e, życia na takie głupie ataki od niego. Super. Dobra, jakoś to wyszło. No, oprócz tego momentu.
Hmm. Czy przez szybkie cięcie zadaję, znaczy zadaję, otrzymuję mniej many? Takie mam wrażenie, ale głowy nie dam. O nie. Zabiłem go. Jezu, w końcu. Ale ulga. Nareszcie. To na bank nie była ostatnia walka. No. To nie była ostatnia walka. Ale dzięki temu jesteśmy jedną walkę bliżej końca. Och, tragedia. Ciekawe, jaki przypis mu dojdzie. Oj, co walkę, w sensie co walkę, co nową turę, że, że tak powiem, e, mamy tło trochę inne, w sensie tło trochę inne. Tajemniczy. O, to coś nowego. Czy on będzie teraz bić po cztery? Powiedzcie, że nie. Ja naprawdę tego nie przeżyję, jeśli on będzie bić po cztery. On bije po cztery, o mój Boże. Ach, ten boss jest fatalny. Naprawdę tragedia. Co to ma być? Jasne, więcej ataków, szybsze ataki, czemu nie? Ech, masakra. No to lecimy dalej. Mając yy, aktualnie... Normalnie mam dziewięć żyć, dostaję sześć, czyli mam piętnaście. Mając piętnaście żyć, a on bije po cztery, czyli obrywam na... No, mogę przyjąć na siebie trzy ciosy. Plus beztroska melodia to pewnie tak z, z dwa razy powinna mnie obronić. To powiedzmy, że cztery. Ech. Mm. Spacerek w moim kierunku, to uwielbiam. Dlaczego oberwałem od tego komarka w powietrzu? O! Odbiłem go. To ciekawe. Chyba drugi raz mi się tak zdarzyło. Dobra, bijemy go. Albo nie, bo on robi spacerek w naszym kierunku.
Oj, już się bałem, że on będzie robić teraz mieczyk. Ale się tego bałem. Nie, no jak on mnie uderzył tam do góry? Widzieliście to? Co on zrobił? Rzucił we mnie? Uderzył mnie ewidentnie jakimś hitboxem, którego normalnie nie ma. No ale dobra, było nawet blisko, bo chyba trzy razy go powaliłem. Albo dwa. Ale to i tak dużo. Jak na to, że trzeba go łącznie chyba pięć, no to w połowie. Tajemniczy, czarujący, krzepki, gorliwy, przytłaczający, cudowny, zaciekły. I tam parę jeszcze innych przymiotników, których nie do końca pamiętam. O, super, miło, miło mi poznać. Boże, jaki ty jesteś męczący. Pan Maruda. Jak miałem tego uniknąć? W sensie, w momencie, w którym już chciałem faktycznie tego unikać, no to już widziałem, że nic nie zrobię. Mógłbym ewentualnie tam podskoczyć wcześniej. Jak miałem chwilową nieśmiertelność może. Wracamy. Tajemniczy, czarujący, krzepki, gorliwy, przytłaczający, cudowny, zaciekły, przerażający, piękny, potężny, szary książę Zołt. Ja się boję do niego podchodzić, bo wiem, że w którymś momencie zrobi taką szarżę w moim kierunku. To jest problem. O, to było miłe. No co jest? No przecież użyłem dasha. Jak on mnie uderzył podczas tego? Okej, kiedy go nie widzę, a czuję, że na mnie spada, to muszę iść w jednym kierunku i na sam koniec szybciutko zmienić ten kierunek, bo on dokładnie w tym kierunku będzie leciał tak jak ja. On się respi chwilę przede mną. Znaczy chwilę przede mną. Ciupinkę przed moją postacią. Dobra, tu powinien mieć y, względnie ładny punkt do uderzania go. O, albo nie, bo raz go uderzyłem i tyle.
Super. Raz już go powaliłem, a jak na razie oberwałem też tylko raz. Teraz będzie drugie powalenie. Ojcz. Dobra, udało się. Super. I dalej oberwałem tylko raz. Skupienie. Ajdź, no i oberwałem dwa razy, jak na ironię. Mm, hmm, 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 hmm. Cudownie. No ta mana na początku byłaby fajna. Znaczy dusza. Ach, ojejciu, jejciu. No jest, męczy. Męczy buła, cokolwiek, nie wiem. Tajemniczy, czarujący. No nie uwierzę, że on ma jeszcze dwie walki poza tą. To jest albo ostatnia, albo przedostatnia. Musi być. Albo muszę sobie tak powtarzać, żeby nie stracić nadziei na pokonanie go kiedykolwiek. O, myślałem, że będzie szarżować z mieczykiem. Nie żebym chciał, ale przygotowałem się na ten atak. O, a tu myślałem, że będzie niższy ten... Niższy laser. Dobrze. Pokonałem go! Nie, jeszcze nie. Tak! Pokonałem go! O Jezu. Szybkie to było. I jeszcze jeden cios mogłem przyjąć. Dziwne. No, to nie była ostatnia walka. Ale wiecie? Chyba zakończymy na ten odcinek. Tak mi się wydaje. Troszkę on już trwa, nie? Jakoś tak z dwadzieścia minut, tak myślę, że może już być.
No, tak czy inaczej, dziękuję za oglądanie oraz za spędzenie ze mną tych dwóch bardzo trudnych faz, które o dziwo udało się pokonać w jednym odcinku, co jest w ogóle przerażające. A jeszcze bardziej przerażające jest to, że czeka nas kolejna taka faza. Więc no. Ale cóż, pamiętajcie, że jeśli chcecie wspierać mój kanał albo moją psychikę za walkę z Zołtem, to zachęcam was do łapkowania, subskrybowania bądź komentowania, bo to jedyne, co aktualnie może mi pomóc z Zołtem, oczywiście. No i co mogę powiedzieć? Życzę wam miłego dnia, do następnych odcinków i papatki.